Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest piątek, 29 listopada 2019 roku. Dzień przed moimi urodzinami. Ale, moi drodzy, zapraszam wszystkich na wieczór. Dzisiaj wracamy do bardzo, bardzo ciekawej gry z 2011 czy 2012 roku. Star Wars The Old Empire. Massive Multiplayer Online Role-Playing Game. MMORPG. Ale to wieczorem, więc wszystkich zainteresowanych, jak wygląda duża gra, duże RPG w świecie Star Warsów, zapraszam na wieczór. A teraz lecimy ze sklepem Fortnite, moi drodzy. Mamy powrót świątecznej elfki do sklepu. Konkurentka świątecznych elfów, taka fajna zielona, w zielonej czapeczce, w kolorowych rajtuskach, z wywijanymi noskami butów. Super sprawa, tylko 800 fałdolców, zdecydowanie polecam. Jak za 8 stówek to jest to skórka jak najbardziej do wzięcia. Nadal mamy w sklepie jesienną królową, czyli bardzo fajną skóreczkę taką nawiązującą do jesieni, chociaż już praktycznie mamy zimę prawie. I ma wspaniały taki płaszcz uszyty z liści. Fajnie to jest zrobiony ten płaszcz, na pewno. W tym samym zestawie mamy przygrzybiacze, czyli takie grzybki z wyłupiastymi oczami, które mogą robić za zbieraki. Potężne młoty grzybowe. No na młoty to nie wygląda, raczej na takie cienkie grzybki, psiaki, jak to się kiedyś mówiło, czy jakoś tak. Także to jest w tym zestawie. Ten zestaw nazywa się Pory Roku, moi drodzy, więc możemy pewnie się spodziewać i zimowej, i letniej edycji. Do sklepu również wróciła plaga. Ja już wielokrotnie opowiadałem o tych nosach i o tych skórkach, że to jest bardzo nawiązanie do bardzo, bardzo, bardzo takiego creepy wydarzenia, czyli plagi hiszpańskiej grypy, hiszpańskiej, no plagi paskudnej choroby, która się wydarzyła na przełomie XVIII i XIX wieku, znaczy XIX i XX wieku, w ten sposób. I zabiła praktycznie tam wtedy chyba 1/5 populacji świata. Nie chcę tutaj was wprowadzać w błąd. W każdym bądź razie w tym samym zestawie mamy pomór. Doktor już czeka w takim płaszczu, też w tym stroju lekarza, którzy wtedy zajmowali się chorymi na plagę właśnie. Laska zwiastuna.
W tym samym zestawie i latarnia. Oni mieli właśnie takie latarnie, chodzili z takimi latarniami, chodzili z takimi laskami, żeby było wiadomo, że oni się zajmują chorymi. Lecimy dalej. Mamy w sklepie Rewanż, bardzo fajna skóreczka, jak za 1200 fałdolców, bardzo fajnie szczegółowa, złote łańcuchy, kolorowe włosy, do tego plecak, kolczasta skorupa. Fajna rzecz. I do tego mamy bukaniera, moi drodzy, czyli taką piracko-żeglarską skórkę. Bardzo też świetna rzecz. Dzisiaj jest bardzo fajny sklep za nieduże pieniądze. Na plecach bukanier ma takie dwa rapiery plus, o, to widzę w różnych stylach jest ten plecak. Albo jest to taka skrzynia skarbów opleciona złotym łańcuchem, albo jest to koło sterowe z taką, widzę, kawałkiem mapy, kawałkiem sieci, dwoma rapierami, kotwicą. Że bardzo ciekawa rzecz. Sam bukanier też jest w dwóch wersjach. Za 1200 macie praktycznie dwie skórki, także zdecydowanie polecam tą skórkę. Macie taką bukanierkę z krótkimi rękawami i bukanierkę z dłuższymi rękawami, z taką rękawicą fajną. Także ja uważam, że to są bardzo fajne. To jest bardzo fajny wybór. Wilki morskie, tak nazywa się ten zestaw. Co mamy tu jeszcze? Emotyzm. Nie mylić z erotyzmem. Nie ma tu w tym nic emotycznego, erotycznego. Kto to powiedział? W każdym bądź razie modele wyglądają dosyć ciekawie. Dużo kolorów. Na łodzi też się całkiem fajnie to... Tak sobie się to jednak... Masakra kolorystyczna, ale wzory się nie układają za dobrze. Dobrze, co my tam jeszcze? Powódź łez. Pokaż innym swój lament bojowy. Tak jest. Lamentujcie bojowo. Lamentujcie bojowo mocno. To też jest popularna motka. To wiem, że ma wiele, wiele osób. Widziałem ją wielokrotnie. Luneta, moi drodzy. Tum. Całkiem śmieszne. I ostatnia na dzisiaj to styl grzebowy. Też pasuje do tego, do szturmowca.
Super. Też polecam, zdecydowanie. Bardzo mi się podoba dzisiejszy sklep. Ja uważam, że jest bardzo dobry. Bardzo ciekawy. Może nie bardzo dobry, ale bardzo ciekawy. I zapraszam wszystkich na wieczór, na live'ika, na YouTubie gramy Star Warsy. I zapraszam oczywiście na sobotę. Może będą jakieś niespodzianki wieczorem urodzinowe, może będzie coś ciekawego się działo. Także zapraszam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na streamy w sobotę, w niedzielę, w piątek, w sobotę i w niedzielę. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki, nie zapomnijcie o subskrypcji, nie zapomnijcie o wpisaniu kod Kocur w sklepie. Moi drodzy, i życzę Wam wspaniałego piątku i wspaniałego weekendu. Trzymajcie się. Hej, hej. Cześć.